Wspomnienia. Z czym trzeba się zmierzyć? Karty przełożę, tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno. Szóstka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Piątka mieczy. Wynik, odpowiedź, rada. Ósemka mieczy. Sedno. Szóstka kielichów. To jest tęsknota za tym, co przeminęło. Były niemiłe chwile w życiu człowieka, patrząc na ten cały rozkład. Ale również, choć przez chwilę, były miłe chwile. Człowiek, kiedy miał 20-30 lat, to przeważnie korzystał z życia pełnymi garściami. Szkoda jemu było zmarnować każdą minutę. Człowiek spotyka się z przyjaciółmi na okolicznościowych spotkaniach, a przeważnie w tych spotkaniach nic się nie marnuje. Nic nie może zmarnować się. Stół jest syto zastawiony. Człowiek cieszy się z tego, co ma. Cieszy się również z wyjazdów do innych miast czy państw. I to jest piękne. Bo z czasem, kiedy człowiek jest już mocno dojrzały, to mogą jemu zostać tylko podróże z Częstochowy do Lichenia. Co wychodzi naprzeciw? Piątka mieczy. W życiu nic nie ma łatwo. Są miłe chwile, ale również są niemiłe chwile. Piątka mieczy pokazuje, że zostały przekroczone granice. Przez to człowiek może czuć się przegrany lub zawstydzony. Człowiek nie może przebaczyć krzywdy, jaką doznał, a mógł doznać dużej krzywdy, która spowodowała blokadę psychiczną. Przez to mógł zaakceptować ograniczenia, które spowodował strach. Człowiek nie może przebaczyć sobie błędu, który wcześniej popełnił. A teraz to się ciągnie, pomimo że sprawa jest zakończona, ale myśli i wspomnienia pozostały. Człowiek również nie może odbudować swojej reputacji. Ludzie popełniają błędy i mają do tego prawo. Ale kiedy popełniają te same błędy, to trudno jest to zaakceptować drugiej stronie. Przez to może powstać złość albo trudność w porozumieniu się.
Wynik, odpowiedź, rada, ósemka mieczy. Przez nieprzyjemne doznanie, jakie człowiek doznał, które go ograniczyły, poprzez popełnione błędy, poprzez ograniczenia prawne, człowiek nie rozwija się, bo jego dezorientacja wewnętrzna jest większa od realności. Człowiek czuje takie zagrożenie, nie widzi wyjścia z sytuacji. A tutaj wyjście jest. Jest bardzo łatwe, skoro widzę ósemkę mieczy. Człowiek ogranicza się, ponieważ pewne sprawy widzi w złym świetle. I nic i nikt nie jest w stanie go zmienić. Przełamać jego ograniczenia. Niech się wali i pali, to i tak nie. Ten kryzys lub okoliczności z zewnątrz utrudniają kontakt, a to powoduje samotność. A to wygeneruje strach. A ten strach przeszkadza w rozwoju osobistym. Nie pozwala spojrzeć nam na inne wyjścia. Nie pozwala nam poznać kogoś, z kim byłoby się szczęśliwym. A za tym przeważnie idzie kryzys finansowy, bo również nie chcemy czegoś zobaczyć albo czegoś nie zobaczyliśmy. I teraz możemy czuć gorycz, a ta gorycz nie pozwala nam pójść naprzód. Tutaj może pomóc bliska osoba. Może pomóc nam złapać równowagę i pozwoli i pokaże ta osoba, że można porzucić te miecze, które są pokazane na tej karcie. I tego Wam życzę. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot Plus oraz Klara Tarot. Oraz zapraszam do kontaktu, który jest pod filmem. Pozdrawiam. Dbaj o siebie. Klara Tarot.